Witaj, z tej strony Paweł Stań. Przed Tobą ćwiczenie drugie pracy z afirmacją. Na początek dowolną techniką zacznij rozluźniać swoje ciało. Możesz skoncentrować się na oddechu, rozróżniając fazy oddechu, wdech i wydech i odprężając swoje ciało, umysł i emocje. Za chwilę połączysz afirmację z oddechem. Będziesz słuchać afirmacji, robiąc wdech, a na wydechu będziesz wypowiadać afirmację w pierwszej osobie. Między wdechem i wydechem możesz zrobić pauzę na skupienie na ciszy albo odczuciach z ciała. To Twój czas na łagodną obserwację siebie. Czyli ode mnie słyszysz afirmację, na przykład jesteś sobą, a więc wszystko, co robisz, jest cenne i wartościowe. A słuchając tej afirmacji robisz wdech, potem jest pauza, w tym czasie odczuwasz swoje ciało i na wydechu wypowiadasz w myślach lub na głos afirmację jestem sobą, a więc wszystko, co robię, jest cenne i wartościowe. Czyli wdech, słuchasz afirmacji, pauza, nic nie robisz, łagodnie doświadczasz swojego ciała i wydech, wypowiadasz swoją afirmację. Ja mówię do ciebie afirmację w drugiej osobie liczby pojedynczej. Ty wypowiadasz afirmację w pierwszej osobie liczby pojedynczej. No to czas na praktykę. Skoncentruj się na oddechu. Zauważ fazy oddechu. Oddychaj rytmicznie. Wdech. Pauza. Wydech. Wdech. Pauza. Wydech.
Wdech. Oddychasz w tym rytmie. Pauza. Wydech. I dodajemy afirmację. Wdech. Jesteś sobą, a więc wszystko, co robisz, jest cenne i wartościowe. Pauza. Wydech. Jestem sobą, a więc wszystko, co robię, jest cenne i wartościowe. Wdech. Jesteś sobą, a więc wszystko, co robisz, jest cenne i wartościowe. Pauza. Wydech. Jestem sobą, a więc wszystko, co robię, jest cenne i wartościowe. Wdech. Jesteś sobą, a więc wszystko, co robisz, jest cenne i wartościowe. Pauza. Wydech. Jestem sobą, a więc wszystko, co robię, jest cenne i wartościowe. Wdech. Jesteś sobą, a więc wszystko, co robisz, jest cenne i wartościowe. Pauza. Wydech. Jestem sobą, a więc wszystko, co robię, jest cenne i wartościowe. Wdech. Jesteś sobą, a więc wszystko, co robisz, jest cenne i wartościowe. Pauza. Wydech. Jestem sobą, a więc wszystko, co robię, jest cenne i wartościowe. Wdech. Jesteś sobą, a więc wszystko, co robisz, jest cenne i wartościowe. Pauza. Wydech. Jestem sobą, a więc wszystko, co robię, jest cenne i wartościowe. Wdech. Jesteś sobą, a więc wszystko, co robisz, jest cenne i wartościowe. Pauza. Wydech. Jestem sobą, a więc wszystko, co robię, jest cenne i wartościowe. Wdech. Jesteś sobą, a więc wszystko, co robisz, jest cenne i wartościowe. Pauza. Wydech. Jestem sobą, a więc wszystko, co robię, jest cenne i wartościowe. Wdech. Jesteś sobą, a więc wszystko, co robisz, jest cenne i wartościowe. Pauza. Wydech. Jestem sobą, a więc wszystko, co robię, jest cenne i wartościowe. Wdech. Jesteś sobą, a więc wszystko, co robisz, jest cenne i wartościowe. Pauza. Wydech. Jestem sobą, a więc wszystko, co robię, jest cenne i wartościowe. Wdech. Jesteś sobą, a więc wszystko, co robisz, jest cenne i wartościowe. Pauza. Wydech. Jestem sobą, a więc wszystko, co robię, jest cenne i wartościowe. Wdech. Jesteś sobą, a więc wszystko, co robisz, jest cenne i wartościowe. Pauza. Wydech. Jestem sobą, a więc wszystko, co robię, jest cenne i wartościowe. Wdech. Jesteś sobą, a więc wszystko, co robisz, jest cenne i wartościowe. Pauza. Wydech. Jestem sobą, a więc wszystko, co robię, jest cenne i wartościowe. Wdech. Jesteś sobą, a więc wszystko, co robisz, jest cenne i wartościowe. Pauza.
Wydech. Jestem sobą, a więc wszystko, co robię, jest cenne i wartościowe. Wdech.
Jesteś sobą, a więc wszystko, co robisz, jest cenne i wartościowe.
Pauza. Wydech. Jestem sobą, a więc wszystko, co robię, jest cenne i wartościowe. Wdech.
Jesteś sobą, a więc wszystko, co robisz, jest cenne i wartościowe.
Pauza. Wydech. Jestem sobą, a więc wszystko, co robię, jest cenne i wartościowe. Wdech.
Jesteś sobą, a więc wszystko, co robisz, jest cenne i wartościowe.
Pauza. Wydech. Jestem sobą, a więc wszystko, co robię, jest cenne i wartościowe. Wdech.
Jesteś sobą, a więc wszystko, co robisz, jest cenne i wartościowe.
Pauza. Wydech. Jestem sobą, a więc wszystko, co robię, jest cenne i wartościowe. Wdech.
Jesteś sobą, a więc wszystko, co robisz, jest cenne i wartościowe.
Pauza. Wydech. Jestem sobą, a więc wszystko, co robię, jest cenne i wartościowe. Wdech.
Jesteś sobą, a więc wszystko, co robisz, jest cenne i wartościowe.
Pauza. Wydech. Jestem sobą, a więc wszystko, co robię, jest cenne i wartościowe. Wdech.
Jesteś sobą, a więc wszystko, co robisz, jest cenne i wartościowe.
Pauza. Wydech. Jestem sobą, a więc wszystko, co robię, jest cenne i wartościowe. Wdech.
Jesteś sobą, a więc wszystko, co robisz, jest cenne i wartościowe.
Pauza. Wydech. Jestem sobą, a więc wszystko, co robię, jest cenne i wartościowe. Wdech.
Jesteś sobą, a więc wszystko, co robisz, jest cenne i wartościowe.
Pauza. Wydech. Jestem sobą, a więc wszystko, co robię, jest cenne i wartościowe. Wdech.
Jesteś sobą, a więc wszystko, co robisz, jest cenne i wartościowe.
Pauza. Wydech. Jestem sobą, a więc wszystko, co robię, jest cenne i wartościowe. Wdech.
Jesteś sobą, a więc wszystko, co robisz, jest cenne i wartościowe.
Bardzo dobrze. Jeśli masz jakieś pytania odnośnie tego typu pracy z afirmacjami, zapraszam Cię do facebookowej grupy Manifestacje Świadomości albo prześlij swoje pytanie na maila, na pytania odpowiem na blogu prekognicja.pl. To tyle na teraz. W afirmowaniu towarzyszył Ci Paweł Stań.